Co dotyka bardzo często mojego serca, co dotyka mojej osoby z zewnątrz, a co nie jest zawsze może tak, jakbyśmy chcieli, może często jest jakimś fałszywym oskarżeniem, fałszywym spojrzeniem na mnie. Czy potrafię to wszystko oddać Jezusowi? My wiele mamy takich cierpień, wiele trudności w naszym życiu i bardzo często to zostawiamy, rozważamy to, zastanawiamy się, czy drążymy, zamiast po prostu tylko oddać to Jezusowi, żeby On się tym zajął. Dlatego też w tej godzinie, rozważając tą godzinę w tym czasie, w tego tygodnia, ofiarujmy wszystkie nasze trudności, nasze cierpienie jako wynagrodzenie za zniewagi, które przyjmuje Jezus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobrego, błogosławionego tygodnia z Jezusem.